Witam serdecznie wszystkie zodiakalne panny na Szeptach Tarota. Ja mam na imię Krystyna i dziś zapraszam Was na czytanie lipcowe. Lipiec to miesiąc zmian. Coś się kończy, coś dojrzewa, coś zaczyna rosnąć od nowa. Już na początku miesiąca pełnia w Koziorożcu może postawić nas przed ważną decyzją lub uświadomić, że czas zamknąć pewien etap. W drugiej połowie miesiąca Merkury i Saturn ruszają wstecz, więc warto zwolnić i posłuchać, kochani, co woła o taką naszą uwagę. 24 lipca mamy nów w Lwie. To otworzy nowe drzwi tutaj do nowego rozdziału, być może bardziej odważnego, autentycznego, no i może płynącego z Waszego serca. Zobaczmy więc, jakie przesłanie przygotowały dla Was karty na lipiec. Z jaką energią wejdziecie w ten miesiąc? Jaka będzie energia Wam towarzyszyć? Jaki będzie główny klimat? Pięknie. Co będzie głównym celem w lipcu dla naszej panny? Jakie wyzwania i przeszkody mogą Was napotkać? Czy coś tu może Was zatrzymać albo wytrącić z równowagi? Uhuhu. Co się uda, co będzie sukcesem, co przyniesie Wam, kochani, radość albo postęp? Czego unikać, co może okazać się albo iluzją, albo taką utratą energii. No i oczywiście na co się otworzyć, co warto wpuścić do Waszego życia, co Wam będzie sprzyjać wewnętrznie lub zewnętrznie. No i oczywiście jaka jest rada dla Was na koniec miesiąca. Zachęcam Was też do zajrzenia do Waszego znaku księżycowego, ascendentu. Czasami to właśnie tam możecie znaleźć jeszcze więcej wskazówek. Na końcu, jeżeli macie osobiste pytanka, to zapytamy o odpowiedź wyroczni anielskiej. A teraz usiądźcie wygodnie, weźcie łyczek kawki, herbatki, no i zaczynamy. Moi drodzy, ten miesiąc może tutaj zacząć się od takiej wewnętrznej potrzebie wyważania tutaj jakiejś racji, może potrzeby bycia konsekwentnym, albo po prostu potrzeby podjęcia jakiejś decyzji. Sprawiedliwość przynosi przede wszystkim potrzebę uporządkowania waszego życia, uporządkowania Waszych spraw. Nie tylko tutaj z poziomu kontroli, ale też z takiego no, pragnienia uczciwości wobec siebie samego. To może być czas, kiedy tutaj no, niektóre panny mogą zmierzać się z pytaniami, czy na przykład to, co robicie, Wam naprawdę służy, czy ma jakiś taki sens, czy żyjecie na przykład zgodnie no, z własnymi wartościami. Może dojść tutaj do ważnych rozważań też no, i prawnych, jeżeli macie jakieś sytuacje. Mogą być rozważania, no, jeżeli chodzi o sprawy zawodowe, albo też i relacje. Sedno tutaj nie tkwi w tym tych zewnętrznych, w tym zewnętrznym świecie, tylko raczej w waszym wewnętrznym, w takim odczuciu, żeby coś tutaj zostało nazwane no, po imieniu, tak? To jest też taki emocjonalny stan czujności, nawet być może troszeczkę takiej surowości wobec siebie, ale sprawiedliwość nie przychodzi tutaj no, po to, żeby was w jakiś sposób ukarać za coś, tylko raczej no, żeby przywrócić tutaj równowagę, balans, tak? Panna wchodzi w ten miesiąc z taką gotowością do oczyszczenia, no tak jak mówię, może spraw właśnie urzędowych, może jakichś takich intencji albo żeby zrobić po prostu coś, no coś takiego prawdziwego, tak? Dobrze. Co jest główną energią tego miesiąca? No piękny paź pucharów i w tym sercu lipca tutaj, w tych waszych porządkach, tak jak mówię, mogą być jakieś sprawy urzędowe, pojawia się taka delikatność, wrażliwość, powrót do Waszych emocji, być może do takich emocji, które wcześniej może niektórzy czy niektóre z Was po prostu no, ignorowaliście. Paź pucharów to karta Waszego dziecka wewnętrznego, tego, które po prostu chce czuć, które chce ufać, no i oczywiście, które chce marzyć, tak? Dla panny, która często no, działa z takiego poziomu obowiązku, tak, z poziomu analizy, może to być jakieś takie, może to być zaskakujące, może dla Was, no to jest takie poruszenie, tak, wzruszenie się tutaj, może będziecie po prostu bardziej emocjonalni, wzruszycie się przy jakichś rozmowach. No dla niektórych ta karta może sugerować jakieś takie niespodziewane zakochanie się, albo po prostu potrzebę bliskości, no i może nie będziecie mogli sobie za bardzo tego, nie wiem, racjonalnie wytłumaczyć, tak, skąd te emocje.
No to także dobry miesiąc na drobne gesty, tak? Drobne gesty, czułości, symbole. Może tutaj ktoś Was obdaruje jakąś drobnostką, jakimś prezentem. To jest też takie duchowe przypomnienie, że no, Wasze serduszko nie potrzebuje uzasadnień, tak? Nie wszystko trzeba sobie tutaj wytłumaczyć logicznie. Dla niektórych ten paź pucharów może też przynieść odnowienie jakichś relacji. Mogą tutaj przyjść do Was jakieś wiadomości z przeszłości, no albo po prostu Wasza taka potrzeba bardziej subtelna wyrażania siebie, być może w jakieś sposoby no, artystyczne dla tych, którzy no, mają talenty w tym kierunku. Główny cel miesiąca, karta umiarkowania. Lipiec dla naszej panny jest taką, przyniesie taką lekcję równowagi. To jest też równowaga pomiędzy, kochani, dawaniem a braniem, pomiędzy no, działaniem a odpoczynkiem, pomiędzy właśnie rozumem a tutaj waszymi uczuciami. Umiarkowanie to jest taka karta alchemii życiowej. No i szuka tutaj pokazuje nam te przeciwieństwa losu, przeciwieństwa naszego życia, ale no tutaj zależy właśnie od Was, czy będziecie umieli osiągnąć tą harmonię, ten balans. Panna może być tutaj prowokowana, no, może przez sytuację, przez życie, do zatrzymania się albo do zwolnienia waszego tempa, ale jest tu taka potrzeba spojrzenia na siebie właśnie z taką łagodnością. Mogą tutaj wyjść, pojawić się w lipcu jakieś takie tematy też zdrowotne, tematy regeneracji, uzdrawiania, no, być może jakiś emocjonalny dystans z kimś bliskim też może tutaj się wkraść. Celem nie jest tutaj skok naprzód, moi drodzy, tylko raczej właśnie taka stabilizacja, integracja. Duchowo to jest taki czas wyciszenia się wewnętrznie, pielęgnowanie tego, co delikatne, no i co oczywiście dla Was prawdziwe. Praktycznie warto właśnie zadbać o Waszą codzienną rutynę, moi drodzy, o to, co karmi Waszą duszę, Wasze ciało. No mówimy tutaj o zdrowym jedzeniu, o jakichś fajnych, zdrowych rytuałach, o odpoczynku, o bliskości. Miesiąc, w którym panna ma szansę wrócić tutaj do siebie, tak? I nauczyć się, że no nie wszystko musi być od razu idealne, poukładane. Ważny jest właśnie ten balans, ta alchemia.
Co będzie wyzwaniem, kochani? Piątka mieczy. Cieniem tego miesiąca może tu być jakiś konflikt. Niekoniecznie głośny, ale no może być trochę raniący. Piątka mieczy pokazuje nam tutaj taką sytuację, w której ktoś chce mieć rację za wszelką cenę. Albo no, ktoś tutaj może się poczuć, że nie wiem, w jaki sposób został na przykład zlekceważony. Dla panny, która no, przeważnie ceni sobie taką klarowność, tak? Klarowność i sprawiedliwość, tu może być to energia dosyć trudna. Ta karta to jest taka karta dumy trochę. Dumy zranionej słowem, albo po prostu no, tym, że może nie zostaliście zrozumieni, albo po prostu rozczarowanie, tak? Może pojawić się pokusa, żeby pokazać tutaj właśnie swoją rację, postawić też na swoim, ale zastanówcie się, czy to tak aby na pewno przyniesie Wam ulgę. Wyzwanie będzie polegać na tym, aby nie no, odpowiadać tutaj ogniem na ogień, tak? Prawdziwa siła leży w wycofaniu się trochę, znaczy trochę dużo, myślę, z wojny, tam, zanim, z jakiegoś takiego konfliktu, zanim no, on się zacznie eskalować. Emocjonalnie to czas, gdy mogą wrócić jakieś takie stare schematy walki, no, może właśnie zranienia, poczucie jakiejś takiej niesprawiedliwości. Warto to rozpoznać, moi drodzy, zanim tutaj wpadniecie głębiej w te emocje. Nie wszystko trzeba komentować, pamiętajcie. Czasem wygrywa ten, kto no, odejdzie w ciszy, tak? I to jest taka największa wygrana. Co się tutaj uda, co będzie sukcesem? No, piękna dwójka pucharów. Mimo tych emocjonalnych wyzwań tutaj, lipiec niesie do Was coś pięknego. To jest takie porozumienie, prawdziwe porozumienie serc. Dwójka pucharów to takie spotkanie. No, dla niektórych może tutaj dojść do wyleczenia jakiejś relacji, może z Waszym partnerem, może no, jakaś przyjaźń tutaj potrzebuje tego uleczenia, albo po prostu z Waszym własnym wnętrzem, tak? Z samą sobą, z samym sobą. Może tutaj dojść do jakiejś takiej szczerej rozmowy, no, albo w ogóle jakiegoś takiego nowego początku w związku, albo w nowym związku, albo w tym dotychczasowym. Dla samotnych panien możliwość poznania kogoś. No, kto być może tak po prostu jak go poznacie, to poczujecie się, jakbyście go już znali od dawna. Tak ktoś, kto tak będzie brzmiał znajomo. To też również sukces w pracy zespołowej, gdzie nie chodzi tutaj o jakąś rywalizację, ale raczej właśnie o wspólny cel. Emocjonalnie no, głęboka potrzeba bycia tutaj widzianą, widzianym i usłyszaną.
Duchowe uznanie. No, najcenniejsze więzi to nie są zawsze idealnie, tak? Ważne, żeby były autentyczne. Lipiec może przynieść Wam takie chwile, w której spojrzycie, no być może trochę głębiej na drugą osobę, może powiecie komuś albo usłyszycie, że jesteście ważni. No i to właśnie może ta rozmowa, tak, te słowa uzdrowią, pomogą uzdrowić jakąś Waszą relację, no, w której teraz jesteście. Czego unikać? Trójka pucharów, choć no, jest kartą szczęścia, radości, kartą świętowania, tak, celebracji, ale w tej pozycji ostrzega Was przed takim powierzchownym odwracaniem uwagi Waszej od tego, co tak naprawdę jest ważne. Panna może próbować tutaj zneutralizować jakieś takie, no, jeżeli będziecie mieli emocjonalne napięcia, poprzez właśnie ucieczkę albo w obowiązki, albo w towarzystwo, albo w jakąś taką, no, udawaną normalność, tak? To, co tak naprawdę domaga się tutaj uwagi, albo będzie domagać się uwagi, no nie zniknie pod tą warstwą powierzchowności. Może też pojawić się tutaj pokusa dla niektórych wejścia w jakieś takie relacje, no, powierzchowne właśnie, tak, które być może karmią Was tylko na chwilę. To może być, no, dla niektórych jakiś taki mały, duży flirt, ale no, jakaś taka relacja, która nie ma za bardzo w sobie ani głębi, albo po prostu jakiejś takiej większej przyszłości. To również przestroga, moi drodzy, aby nie polegać zbytnio w tym miesiącu na radach Waszych znajomych. Raczej tutaj powiedziałabym, polegajcie na własnej intuicji, bo otóż o tym mówi ten paź pucharów. W lipcu lepiej, myślę, pozostać tutaj, postawić na taką ciszę, na prawdę, niż na jakieś takie, no to nie znaczy, że nie musicie odpowiadać negatywnie na wszystkie zaproszenia, ale po prostu wybierzcie mądrze, tak? To jest na pewno będzie tutaj czas, żeby coś świętować, ale bądźcie autentyczni ze sobą. Pamiętajcie tutaj o tej harmonii, o tym balansie, który będzie dobrym drogowskazem na lipiec. Na co się otworzyć? No, słońce w tej pozycji przynosi Wam taką energię w sumie błogosławieństwa. Wiele panien tutaj może poczuć taki promień nadziei, promień, taką energię lekkości, no i też oczywiście energię szczęścia. To jest otwarcie się tutaj na radość, na taką radość bez winy, No, dziecięca swoboda tutaj przychodzi z tą energią. No, takie zachwycanie się chwilą, tak, momentem. Może pojawić się jak najbardziej jakiś nowy projekt, oczywiście wakacyjny wyjazd, jakieś spotkania, no coś, co tutaj rozświetli, oświetli Waszą duszę. No i myślę, jest tu dużo energii miłości, także może właśnie i Wasze serduszko. Ta karta to zaproszenie do bycia w pełni sobą, bez maski, bez kontrolowania wszystkiego albo prób kontrolowania. W relacjach tutaj no, dotychczasowych czy nowych, pamiętajcie, żeby było więcej, więcej uśmiechu, no, spędzanie może więcej wspólnego czasu, taka uzdrawiająca bliskość, kochani. W pracy tutaj może pojawić się jakieś takie docenienie, ktoś Was może tutaj docenić, no albo jakieś takie momenty rozwoju, tak, rozwoju, albo po prostu będziecie czuli się bardziej zainspirowani w lipcu. Słońce mówi, że no, otwórzcie się tutaj na lekkość, tak? Nie uciekajcie od tego, nie odkładajcie też okazji do radości, do takich chwil, bo nie wiem, no bo trzeba uciekać w jakieś obowiązki. I nie wszystko też, pamiętajcie, trzeba od razu naprawiać, to będzie ważne. Czasem wystarczy powoli no, zaświecić, tak? Może wyjść, może właśnie połączyć się z naturą, wyjść na dwór, wyjść na spacer, no i po prostu cieszyć się tym słońcem. Dobrze, co będzie Wam sprzyjać? Rycerz monet. Rycerz monet wspiera Was w tym miesiącu poprzez cierpliwość, konsekwencje, no i takie spokojne działanie, kochani, taki kroczek po kroczku. To miesiąc, w którym no, raczej nie będzie trzeba się spieszyć, ale warto jednak no, konsekwentnie dążyć do celu, tak? Jeśli pracujecie tutaj nad czymś, macie jakiś projekt, no a nie wiem, może pracujecie nad waszym zdrowiem albo nad jakąś relacją, no to rycerz Wam tutaj podpowiada, abyście wytrwali w tym procesie. Nawet jeżeli nie widzicie zaraz jakichś wielkich efektów, to mimo wszystko nie schodźcie z tej drogi. Rycerz monet mówi o takiej codziennej, takiej energii naszych codziennych wyborów, małych wyborów, które właśnie mogą przynieść czasami największe zmiany na przyszłość. Warto zadbać oczywiście przy tej karcie o no, stabilność finansową, może uporządkować jakieś takie sprawy finansowe, materialne, ale też, kochani, wasze zdrowie, wasze ciało, poprzez ruch, poprzez zdrowe jedzenie, poprzez uregulowany taki rytm życia. Ta karta przypomina, że wszelkie fundamenty, kochani, buduje się powoli.
No ale pamiętajcie, że one muszą wystarczyć nam na długo, także Wasza systematyczność może w lipcu po prostu no, być taką Waszą najmocniejszą stroną i odegrać największą, największą rolę. Co jest radą Waszą? Trójka buław. Lipiec mówi do Was, patrzcie, kochani, dalej niż dotychczas. To jest takie otwarcie horyzontów. Czwórka buław to karta wizji i karta planowania, no ale też i takiej gotowości, aby zrobić następny krok no, w stronę czegoś nowego. Może to być oczywiście podróż, niektórzy z Was po prostu będą wyjeżdżać na wakacje. Dla niektórych może oznaczać jakiś taki nowy kierunek w pracy, być może rozwój osobisty. No oczywiście mogą to być nowe związki, nowe relacje, no albo po prostu decyzja, tak? Podjęcie jakiejś decyzji o zmianie, czy to w relacjach, czy w Waszym sposobie życia. Ta karta mówi, że Wy już wiecie, że coś tutaj, no, jesteście gotowi zostawić za sobą. A teraz po prostu przyjdzie taki czas, żeby zobaczyć, co jest przed Wami, co tu Wam może wszechświat zaoferować. Niektóre panny mogą po prostu poczuć, że no, może już nie mieścicie się, kochani, w tych dotychczasowych ramach, tak? Może coś Wam już tu po prostu nie wystarcza. I to jest raczej pozytywne, tak? Rada jest prosta, choć bardzo głęboka. Nie wracajcie do starego, czy to, no mówię, do starych relacji, do starych przyzwyczajeń, tylko dlatego, bo są Wam znane, tak? Bo dają Wam jakiś taki komfort. Macie tutaj przed sobą taki, otwiera się nowy, nowy horyzont, nowe perspektywy, no i chodzi o to, żebyście, kochani, zbudowali most, no, do tego, co nowe. Nawet jeżeli ten most będzie mały, no to to jest taki pierwszy krok ku Waszej przyszłości. Dobrze, jeżeli macie, moje panny, Wasze prywatne pytanka osobiste, to zapytamy wyroczni anielskiej, co Wam odpowie. Jaka jest odpowiedź na pytanie pierwsze? Nie ma potrzeby do zmartwienia. I pytanie drugie. Poproście o pomoc innych, kochani. Poproście o pomoc innych. Moi drodzy, dziękuję Wam z całego serca za obecność, za wspieranie mojego kanału. Oczywiście zapraszam do komentarzy, do subskrypcji, do lajkowania. No, ja Wam życzę wspaniałego lata, wspaniałego lipca i oczywiście zapraszam Was na następne czytanka. Pa, pa, moi drodzy.